Jedziemy i jedziemy, a to miało być gdzieś pod Warszawą. <laughs> I tak oto zostałem szalikowcem. <laughs> Ganczek już za nami, lekcje odrobione, <laughs> zdaliśmy. Dwa tory strzelone, teraz tor czwarty, nasz trzeci tor. Oceniana ilość strzałów 12 i tor klęczący. <laughs> Strzelają, strzelają, strzelają. No, a my zwiedzamy. Dobrze? Dobrze, jest dobrze.
Zadowolony?
<laughs> Jest dobrze. Ostatni tor czekamy.
Jeszcze jeden i do domu.
<laughs> No właśnie. Przede wszystkim fajnie, że Karol już wystartował na takich dużych zawodach, na level trójce. No, spora impreza. <laughs>
Pierwsze w życiu, level trójka nagrane, to będzie coś.
Lewa trójka.
<laughs> Lewa trójka.
<laughs> Lewa trójka. Parę słów do naszych koleżanek i kolegów ze snajpera. <laughs>
No warto, bo jest duża nauka. 12 torów z taką presją przejść, to jest zawsze coś. Cieszę się, że dotrwałem do końca, tym razem w Silesii bez dekwy.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze szło, także tak trzymać, czekamy na Was, dołączajcie do nas, do naszej sekcji. No i strzelamy, <laughs> strzelamy dalej.